Witam, nazywam się Wiesław Kozłowski. Chciałem zaprosić na transmisję na żywo w ramach nauki Głagolicy cotygodniowej w weekendy i będzie tym razem 15.06 o godzinie 16 na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan, czyli dzisiaj o godzinie 16. I tematem głównym będzie reset negatywnych energii 2024. No i wyjaśnię według mojej wiedzy, dlaczego, od kiedy się zacznie i na czym będzie polegał. <clears throat> Więc wstępnie mogę powiedzieć, że według mojej wiedzy wynika na to, że reset negatywnych energii zacznie się od 20 czerwca 2024. I teraz wytłumaczę, dlaczego od 20 czerwca. Dlatego, że 20 czerwca jest przesilenie letnie i wtedy się zaczyna. No i jest dużo właśnie masoneria na ten temat mówi, tylko że ona w swojej wersji pokazuje datę właśnie 20 czerwca nieraz na filmach 2024, tylko oczywiście oni mieli realizować plany swoje. I tak naprawdę wytłumaczę właśnie w tej transmisji, że tak naprawdę większość masonków jest dalej przekonana, że będzie po prostu te kataklizmy, te różne rzeczy, co oni będą robić i że będzie później przejęcie, ten cały plan znany jako New Order, czyli że po prostu będą rządzić na ziemi, ale ci tak najwyżej masoni to wiedzą, że to upada i pewne rzeczy no mogą po prostu próbować robić, ale wytłumaczę to po prostu na transmisji. Więc ja uważam, że zło definitywnie już przegrało i to będziemy to widzieć po 20 czerwca. A na czym polega reset według mojej wiedzy? Reset polega na tym, że będzie się ujawniała prawda, no i będzie to wszystko wychodzić, bo te wszystko, cała ta manipulacja polega na tym, że masoneria ma telewizję, media, no i oni pokazują właściwie informacje, a wszystko zależy o tym, że oni nie mogą swoich planów wizualizować, czyli żeby coś na ziemi się zadziało, to musi być zwizualizowane przez istoty żywe.
A masoneria oświecona już po rytuale Hirama Abifa to nie są istoty żywe, czyli ci wszyscy przy władzy i ich marionetki, znaczy ci, co sterują tymi marionetkami we władzy, tymi politykami, to wszystko, to są negatywne energie i oni nie mają możliwości <clears throat> po prostu jakby wizualizacji. Mogą nas tylko straszyć, żebyśmy się wizualizowali, bo wizualizuje wszystko, co człowiek połączony z duszą popiera emocją i myślą, czy słowem. Czyli musi być, żeby zmaterializowało się, musi być uruchomiona emocja. Na przykład jak mi ktoś powie, że na przykład wydrukuje sobie jakąś opinię czy coś i stwierdzi, że na podstawie tej opinii lewej, że mam się podjąć leczenia, no to po prostu, żeby to się zwizualizowało, to ja muszę po prostu wejść strachem i uwierzyć w to, że jeśli to jest niezgodne, że niczego nie zrobiłem i to jest po prostu na temat, że sfałszowana jest opinia, układ jest jakiś po prostu i zmowa jakichś ludzi przeciwko mnie, bo pokazuje prawdę, to po prostu póki nie wejdę emocją strachu, to jest tylko toaletowy papier, który żeby się urzeczywistnił, żebym faktycznie można było mnie zamknąć, bo tak chce milioner Adam Dubin, <clears throat> który mi porwał dziecko i wykorzystuje układy masońskie, no to musi być po prostu poparte moim strachem. No ja muszę zacząć uwierzyć w siłę zła, odrzucić siłę niebios, czyli Stwórcy, i uwierzyć w moc tego Adama Dubina, w moc tych skorumpowanych sędziów i że mimo, że niczego złego nie zrobiłem, to po prostu, bo tak chce milioner. I to wszystko tak działa. Dlatego, no, popatrzcie się, kto chodził w maskach. No byli tacy ludzie, którzy się dali zaszczepić, którzy chodzili w maskach, bo tak rządzący chcieli. Ale było dużo ludzi tak jak ja, którzy nie chodzili w maskach i mieli nawet, ja miałem raz sprawę o to i wygrałem. No bo to nie weszłem strachem, a oni nie mogą po prostu czegoś takiego zrobić, że cię ukarać za to, że jesteś wolnym człowiekiem, czy na przykład tak jak mnie teraz <clears throat> niczego nie zrobiłem, tylko ujawniam prawdę, bo mi porwano dziecko i nie pogodziłem się z tym, nie klękłem przed zakompleksionym milionerem, naukowcem, który jest masonem i korumpuje innych i wykorzystuje układy. Nie klękłem przed nim, nie pogodziłem się z tym i pokazuję prawdę. I nikt mnie z tego powodu nie może nie może po prostu zamknąć. Muszę wejść strachem dopiero, żeby się zwizualizowało to. No i właśnie po 20 czerwca będzie już taki okres, że na czym będzie polegało? Będzie wychodziło prawda cała. I tak samo, no ja uważam, czuję po prostu z pola informacyjnego, że tak jak mi teraz, no bo generalnie ludzie nie udostępniają tego, co pokazuję, no bo jakby udostępniali, to już by masoneria zaczęła padać, no bo jak ja pokazuję twarze przestępców i pokazuję dowody na nich, no to jakby doszło do miliona osób, no to wiadomo, że układ by zaczął padać, bo po prostu jak taka pokazuje twarze ludzi, którzy sfałszowali opinię psychiatryczną i pokazuje dowód na to, i pokazuje dowód, że też przyjęli łapówkę 5000 złotych, no to po prostu gdyby to szło do miliona osób, no to wiadomo, że psychiatra Wszołek i Zoła już by się wycofali. Może by nie odpowiedzieli karnie, ale by po prostu nie skrzywdzili innych. A my jesteśmy egoistami i nie myślimy po prostu o innych. I skoro nam się nic nie dzieje, to nie chodzi o mnie i moje dziecko. Tylko chodzi o tysiące ludzi, bo popatrzcie, to nie chodzi o to, że jak udostępnisz, to pomożesz mojej córce i pomożesz mojemu dziecku. Tylko chodzi o to, że przecież wiadomo, że jeśli ty przechodzisz obojętnie i oglądniesz sobie taki film i pośmiejesz się z tego i nie udostępnisz dalej, to przestępca Wszołek i Zoła dalej przyjmują łapówki, <clears throat> dalej po prostu ratują niebezpiecznych więźniów, tak jak na przykład Wenta, który może dalej popełniać przestępstwa, bo uratowali go przed więzieniem lewą opinią, ale tak samo ci, co pokazują prawdę, są wykańczani w psychiatrykach przez nich, no bo najpierw trafiają do psychiatryków, a później po prostu są tam likwidowani, no i to się wszystko dzieje. I przechodząc obojętnie koło takiej informacji, to dalej po prostu pozwalasz działać temu. I kiedyś może być tak, że ktoś z swojej rodziny <coughs> będzie miał problem z masonerią, nie będzie wiedział w ogóle, że sąsiad jest masonerią i pokłóci się z masonem i pokłóci się z nim i coś tam będzie miał sprawę w sądzie i nagle okaże się, że mu założą jakąś w ogóle sprawę, sfałszują dowody. No nagle, jak nie będą mieć żadnych dowodów na niego, No to po prostu dadzą wniosek o, prokurator da wniosek o przebadanie psychiatryczne i zrobią z niego wariata. Wymyślą mu jakąś chorobę psychiczną i po prostu nastraszą, że albo więzienie, albo po prostu szpital psychiatryczny i leczenie z choroby, <laughs> której nie ma. No i <clears throat> większość ludzi daje się nabierać i daje przyzwolenie, że boi się, że mimo, że nie ma na niego dowodów, no bo nic nie zrobił, no to woli jakieś iść na obserwację psychiatryczną i wierzy w cud, że ludzie, którzy go, że już widzi układ, ale wierzy w cud, że tam będzie cud i tam się nic nie stanie. Oczywiście przeważnie jest inaczej i trafia do obserwacji, wymyślają mu, potwierdzają mu chorobę, no i później traci wszystko. Więc <clears throat> no i już nie wychodzi z takiego psychiatryka. Więc to każdego może spotkać. No ale mówię, 20 czerwca mi się wydaje, że zacznie się tak, że bo większość filmów i tak mi blokują. Bo na przykład film Selvita, to on moment osiąga jakąś tam o tej szczepionce, osiągał jakoś dużo widzów, tylko po prostu blokują go. A uważam, że po 20 czerwca nie będą mieli możliwości już blokowania prawdy. No i wiadomo, że jak masoneria oświecona zostanie odcięta od negatywnych energii, znaczy od, no, nie będziemy wytwarzać, bo to też jeszcze będzie, że będzie się budzić świadomość ludzka i nie będziemy wytwarzać negatywnych emocji. I będziemy rozumieć to, że generując emocje negatywne, karmimy te negatywne energie. Czyli po prostu większość ludzi, <clears throat> jak te układy na przykład działają, czy coś i jest ofiarą w takim układzie, no to nienawidzi, no wysyła jakieś, no po prostu myśli sobie, żeby im było jak najgorzej tym negatywnym energią i wytwarza cały czas no, negatywne energie. A jeśli świadomość polega na tym przebudzenie, że rozumiemy, że żeby zło znikło, to trzeba nie wchodzić emocjami negatywnymi. No i wszystko się wizualizuje. No wiadomo, że jak ktoś ci tam pokazuje rewelację, że oni chcieli wytworzyć powódź <clears throat> i mówi o planach masonerii, że będą powodzie w czerwcu czy w lipcu, no to zaczyna to wizualizować. No i wiadomo, że ja będę mówił na tej transmisji, że wiadomo, że Mówię, reset będzie polegał na tym, że będzie się ujawniała prawda i świadomość ludzka podnosić. Nie będziemy wytwarzać negatywnych energii, emocji, bo emocja negatywna wytwarza się w negatywną energię, którą się karmią źli. No i też już jest pierwszy test mistrzostwa te, co teraz będą, no bo to też są w czerwcu właśnie teraz jak zaczyna się reset i to też jest generator energii, bo wiadomo, nie jeden telewizor nieraz jest wyrzucony podczas takich mistrzostw w wielu krajach. No, w jakimś kraju zawsze jakiś telewizor czy jakaś po prostu ofiara tego, że jakaś tam drużyna A przegrała z drużyną B, dostaje na przykład pobity albo coś, albo ktoś się wyżywa na tym, że jego drużyna A przegrała z drużyną B na przykład. No to wiadomo, że tutaj jest, zawsze musi być ten przegrany. Więc wiadomo, że jak Lewandowski, mason, iluminat bawarski Lewandowski, który pokazuje wam, że jest iluminatem, pokazując okultystyczne znaki, jego żona też pokazuje. No a to jak on strzeli karny, no to my się cieszymy. My wytwarzamy wtedy emocje miłości. Ale jak on strzeli tego karnego w 90 minucie i drużyna B odpadnie, no to tam wyrzucane są telewizory, tam ktoś dostanie wpiernicz albo coś. A jeśli podejdziemy, że to tylko jest iluzja i zrozumiemy, <laughs> że większość tych aktorów to są masoni i chodzi o to, żeby wytwarzać takie. Jeśli ktoś, kto strzela w ligach <clears throat> za pieniądzory cały czas te karne, a nagle jest decydujący karny dla Polski i już Polacy myślą, że no tutaj nas doją w rządzie wszystkim, jest źle, to przynajmniej, żeby ta Polska gdzieś tam wygrała. I nagle już się wydaje, że jest 90. minuta, jest decydujący karny i może się okazać, że nagle w kluczowym momencie mason nie strzeli. I nagle po prostu generujemy te negatywne energie. A jeśli zrozumiemy, że to jest wszystko iluzja, na czym polega, <clears throat> że wszystko chodzi o nasze dusze, żebyśmy zatracili, a żeby zatracić duszę, to najpierw trzeba utworzyć cienie pola umysłu, do którego wpadają negatywne energie. Więc wiadomo, że jak po prostu oglądasz mecz <clears throat> Zakrapiany alkoholem, czyli iluzją, czyli negatywną, otwierasz pole cienia umysłu i nagle jakiś tam Lewandowski mason nie strzeli decydującego karnego i ty czujesz nienawiść, to i po prostu ktoś, wychodzisz po następny alkohol na ten i nagle ktoś jest niewinny, no i co się patrzysz i podchodzisz i wyładujesz złość na nim, no to wiadomo, że po prostu ładujesz tą negatywną energię, karmisz ją. Opiłeś się, nie wiem, rozwaliłeś telewizor, nie wiem, komuś na przykład albo coś, zdemolowałeś, nie wiem, knajpę, jeszcze kogoś pobiłeś, więc tu wszystko idzie w negatywne uczynki, siebie obniżasz, tracisz te połączenie z polami, a po prostu a karmisz zło. Żeby zło zostało zlikwidowane, nie możemy wytwarzać negatywnych energii. I myślę, no będę starał się wytłumaczyć na tej transmisji to jakoś zrozumiale. I też to było potrzebne sfałszowanie Biblii, więc te dwa odcinki wcześniej transmisji były jak najbardziej trafne. No bo mówiłem o sfałszowaniu Biblii, gdzie kluczem jest, ja nie wierzę w śmierć na krzyżu Jezusa, no bo ona powoduje, że no jak mamy wierzyć, że nam Bóg pomoże w traumatycznych sytuacjach, jak nie pomógł własnemu synowi. I jak mamy wierzyć, no jak mamy właśnie wierzyć? No to wiadomo, że a <clears throat> pamiętajcie, że to też nie umiem tak do końca wytłumaczyć wszystkiego, ale później analizuję te filmy swoje i próbuję jak to tłumaczyć, żeby ktoś zrozumiał, bo generalnie chodzi o to, dlaczego nasze modlitwy nie trafiają do Stwórcy i dlaczego nie pomaga nam. Bo jest jakby nakładka na ten świat i modlitwa, żeby trafiła,